Panie Leszku, jako mistrz tenisa stołowego kontynuuje pan, można powiedzieć, taką przygodę i zaszczepianie tej miłości do, w młodym pokoleniu.
Tak, tak. No, tenis stołowy to całe moje życie. I zacząłem już w brzuszku u mamy, a jeszcze nie skończyłem, także tenis stołowy jest moją, moim życiem.
Łatwo zaszczepić w młodym pokoleniu tą dyscyplinę sportu, bo mają tyle różnych rozrywek, tyle różnych dyscyplin sportu. Czy ten tenis stołowy, bo to jest taki, taka dyscyplina, którą można uprawiać wszędzie i, i w każdym wieku.
To dużo zależy od, od prowadzącego i tutaj właśnie w Wysocku Małym i Wielkim pani Małgosia Dudzińska bardzo dobrze sobie radzi. Zresztą nawet w ostatnie wakacje zjawili się u nas na, na, na obozach, które organizowałem. To wszystko zależy od prowadzącego, bo tak jak pan wspomniał, jest dużo innych rzeczy, komputery, nie komputery i telewizja i tak dalej, ale, ale to, to jest możliwe.
Ten dzisiejszy trening to będzie, będą jakieś elementy tenisa stołowego, nad którymi można pracować, czy to jest tylko taka stricte pokazówka, czy, czy wskazówki będą pod, pod konkretne jakieś elementy właśnie tego sportu?
To jest przede wszystkim promocja tenisa stołowego z dziećmi. Taki trening czy trening zawodowy. Oczywiście tam mogą być elementy, ale to, to jest inny czas w tym momencie. To jest spotkanie do zachęty, do tego, żeby to środowisko się powiększało, żeby dołączyła inna szkoła.
A jak pana zdaniem wygląda w tym momencie kondycja tenisa stołowego w Polsce?
No i dobrze i źle. To zawsze, znaczy na zasadzie takiej, że wśród młodzieży są medale i, i to, to cieszy. Yy, ale polska natura jest taka, że mówi zawsze mogłoby być lepiej. Ja też uważam, że mogłoby być lepiej.
W czasach mojej młodości to tak naprawdę świętej pamięci Andrzej Grubba i Leszek Kucharski. Z tym kojarzył się tenis e, stołowy. Teraz nie mamy chyba aż takich gwiazd i takich wzorów. Czy pan nadal stara się być takim właśnie mentorem dla tej młodzieży?
No nie mamy, a jak wiadomo, to gwiazda ciągnie dyscyplinę sportu. Tak jak Małysz w skokach, czy Lewandowski obecnie w, w piłce nożnej. Także myślę, że celem Polskiego Związku powinno być wykreowanie gwiazdy i między innymi po to też ja jestem tutaj i jeżdżę w podobne miejsca.